Marco, after the game I'm sure that you were angry, and now you have a chance to turn this anger into something positive.
Po spotkaniu z Bruk-Bet Termalicą jest was na pewno dużo sportowej złości. Już w sobotę przy okazji meczu z Cracovią będziecie mieli szansę na to, aby przemienić tę złość w coś pozytywnego.
Yes, it's correct. I think in Termalica was a difficult game.
To prawda, piątkowe spotkanie z Termalicą było dla nas bardzo trudne.
Everybody was a little bit sad because they didn't get the victory.
Wszystkich nas rozczarował brak wygranej, ale już w sobotę mamy szansę, żeby odnieść zwycięstwo przeciwko Cracovii i sprawić radość naszym kibicom.
But this Saturday we have against Cracovia a good chance to have a great match as well and give happiness to these fans.
Mamy nadzieję na zdobycie 3 punktów.
So we hope to get the 3 points.
We could say that Cracovia is easier opponent than Termalica, but it's not true because of the result of their goals is actually better than Termalica.
Patrząc na pozycję Cracovii w tabeli, wydawać by się mogło, że to łatwiejszy przeciwnik niż Bruk-Bet Termalica, ale to tylko pozory.
On the other hand, they lost the most important player in their defense.
Świadczy o tym ich bilans bramkowy, który jest lepszy od naszego poprzedniego rywala. Z drugiej strony w składzie Pasów zabraknie Mirosława Czowilo, który jest nie tylko liderem krakowskiego zespołu w defensywie, ale także jednym z najlepszych strzelców Cracovii.
Nothing is easy in Ekstraklasa.
W Lotto Ekstraklasie nie ma łatwych rywali.
I just saw last week Ruch go to Warszawa and they win the squad 3 goals.
Wystarczy przypomnieć sobie niedzielny mecz Legii z Ruchem, który zespół z Chorzowa wygrał 3-1.
So second half of the season is very difficult, but this is Gdańsk here, and in Gdańsk we're going to be the best, and we are in charge of the game, so we must attack and we look for victory.
W ten weekend gramy w Gdańsku, a na naszym stadionie radzimy sobie świetnie. Musimy przede wszystkim skoncentrować się na tym, żeby kontrolować to spotkanie i jak najlepiej zrealizować założenia taktyczne. Musimy wierzyć w zwycięstwo.
How do you think, what's the reason of the different matches in Gdańsk and away?
Jaki jest Twoim zdaniem powód słabszej gry Lechii w meczach wyjazdowych? Czy myślisz, że brak kilku zawodników z podstawowego składu przełożył się na wynik w Niecieczy?
We play away, we think completely different than in Gdańsk. Do you think that it's maybe
No, I mean we have full squad of great players, so that's not excuse.
Nasza drużyna składa się z wielu dobrych zawodników i nieobecność w piątkowym meczu Milosza Krasicia czy Rafała Janickiego to dla nas żadne usprawiedliwienie.
I think it's more the focus and mentality. We the same motivation when we play here in Gdańsk, we must take it to when we play every time away, and we must be motivated the same way when we play at home.
Musimy popracować nad swoją koncentracją i mentalnością. Myślę, że to nasza największa bolączka. Jeżeli ten sam poziom motywacji, który prezentujemy w Gdańsku, przeniesiemy na mecze wyjazdowe, to szybko poradzimy sobie z tym problemem.
I think this is the main difficulty. It's just mentality, but I'm sure we will improve.
Last question about Cracovia.
Jesienią to właśnie twoja bramka dała nam pierwsze zwycięstwo na stadionie Cracovii od ponad 50 lat.
You scored a goal in Krakow that gave us victory there, first victory after so many years. Now, do you hope to score here again and give us another victory against them?
Liczysz na to, że w sobotę to właśnie ty ponownie sprawisz radość gdańskim kibicom?
Yes, I'm positive. I'm look forward for score goal.
Myślę pozytywnie i nie mogę doczekać się tego spotkania.
Me and the other players. We look forward to score goals and to win.
Mam nadzieję, że niekoniecznie mi, ale któremukolwiek z nas uda się zdobyć bramkę, która zapewni nam zwycięstwo w tym meczu.
I think this is the most important, scoring for him. But I'm sure that we
Jestem przekonany, że rozegramy w sobotę świetne spotkanie i że po końcowym gwizdku wszyscy w Gdańsku będziemy bardzo szczęśliwi.
most important, scoring for him. But I'm sure that we're going to do a great match, a very positive match, and I'm sure at the end everybody will be happy.